Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj z tego co widzicie przebieram się za Tillę. Jak ja to nagrywam, to... Oj, coś kliknęłam. Jak ja to nagrywam, to Tilla jest na czwartym miejscu w topce, a na trzecim jest PHP. Ale ja mówiłam, że nie będę jakby odwzorowywać looków jakby mężczyzn, chłopaków, bo jednak będzie mi znacznie trudniej, nie wyjdzie to tak, jakbym chciała i w damskim sklepie jest znacznie mniej męskich rzeczy. Zanim jeszcze to wszystko zrobimy, to otworzymy sobie preski od Rudej Lamy. No dobra, od Ruda Lama, tak będzie bezpieczniej. Ona pod jednym prezem napisała, że wszystko jest na ety. Dziękuję i oczywiście pozdrawiam. Tak, tu napisała, że wszystko na ety. Dziękuję bardzo. To są chyba oczy za 12 diaks, więc mega dziękuję. I no, to też jest na ety, bo napisał, że wszystko. Dziękuję. Zrobię sobie z tym looka. To były jeszcze włoski i oczy. Tak, dobra. Damy sobie... Oj, to są te nastroje. Pozy może? O, dobra. Okej. Czekajcie. O. Ruda Lama, dziękuję za preski. Serduszko. Okej, idziemy sobie. Już sobie zrobimy looka. A no właśnie, zapomniałabym. Najpierw wam pokażę, jakiego ona ma w ogóle looka. Wtedy, kiedy ja to nagrywam, wy to widzicie znacznie później. Ja to nagrywam 10 czerwca, ale wolę mieć nagrane i żeby filmy jakby wlatywały, niż żeby mieć po prostu nie nagrane, żeby nie było filmów. No i look się prezentuje tak. No już po prostu <laughs> idziemy go robić. Ja mam oczywiście zrobione jego zdjęcie. Dobra. Zaczniemy sobie od zdjęcia wszystkiego, żeby było mi prościej. Dobra. Myślę, że sobie zacznę od urody. Nie wiem w sumie czemu. Dobra, może od oczek, bo oczy jestem pewna, jakie ona ma. Ma te za 12 diaks, chyba całe na czarno zmienione. Albo na jakiś ciemny brązowy ewentualnie. Nie, to ma chyba takie trochę jakby niebieskie. O, to bym dał jakiś taki ciemny niebieski. Nie, nie, czekajcie.
O dobra, tutaj może... Nie, nie, dobra, tak chyba musi zostać. Oczy zostają takie. Ja też na telefon, ja też jakby wiecie, z tego zdjęcia nie widzę jakoś super dokładnie, jak to wygląda. Brwi ma jakieś albo ciemnobrązowe, albo czarne. A no właśnie, ona ma niebieski kolor skóry, który jest Uni, bo to akurat wiem, więc sobie weźmiemy ten, on jest chyba najbardziej podobny. Ale ten niebieski kolor skóry jest Uni z chyba 2022 roku, z grudnia, więc go raczej nie zdobędę. W sensie nie, no może zdobędę, ale nie teraz. Dobra, usta ma takie. Zrobię sobie jeszcze... Zapomniałam, żeby robić po parę zdjęć, żebym po prostu lepiej widziała. Okej, dobra, teraz widzę lepiej. Usta ma też Uni, bo nie kojarzę ich ze sklepu. Tak, to jest Uni, nie wiem jakie, ale wiem, że to jest Uni. Może któreś... O, te są nawet bardzo podobne. Ej, nie wiem, czy to nawet nie są te. Nie, to są chyba trochę inne. Ale weźmiemy sobie te. I ona ma i takie jakieś jasne niebieskie, ale weźmiemy sobie ciemniejsze, po prostu pasowały do tej skóry. Weźmiemy sobie takie i one będą trochę większe. Nie, dobra, to jednak nie są chyba te, ale jednak wyglądają bardzo podobnie. Nie jestem pewna, więc po prostu już nie będę nic mówić. Teraz włosy. Kręcone może? To będzie wkręconych. Te wezmę jakbym nie znalazła lepszych. Albo te? Dobra, teraz znaleźć te jej włosy. I nie wiem, czy to... Bo ja je skądś kojarzę, ale nie wiem skąd, więc nie wiem, czy to nie są na przykład z logowania jakiegoś albo coś. Dobra. Tak na szybko przewinę, żeby tak... Nie, dobra, to zostajemy... Te są chyba bardziej podobne nawet. Dobra, stoimy przy tych, tylko teraz ten kolor muszę jakiś taki podobny dać. Dobra, weźmiemy ten, ona ma inny kolor włosów, bo to widać, ale jednak do tej skóry bardziej pasuje ten, według mnie. Okej, ona też ma jakby na nosie i jakby na policzkach jakieś takie coś. <laughs> Po prostu jakieś rumieńce, ale to nie są te. Weźmiemy sobie te, gdyby nie było niczego lepszego, ale to jest też na nosie. Może takie, tylko w zmienionym kolorze. Tak, wydaje mi się, że to może być to. To mi się zdjęło? Nie zdjęło mi się. Takie, to jest chyba jasno-różowe, ewentualnie takie jakby o takie brzoskwiniowe bardziej.
Dobra, to jednak nie jest chyba to, ale jest nawet podobne. Nawet, więc, ale sobie to po prostu zostanie. Okej. Ma też jakiś tatuaż. Ma jakieś paznokcie? Chyba nie. <laughs> Możemy w sumie ubrać jakieś niebieskie, jak są. No, te są spoko, pasują, tanie. W sensie, no nawet tanie. Ja wiem, który to jest tatuaż. A i ma jeszcze tatuaże na rękach. Na pewno ma o ten też. No po prostu czarny, więc nawet nie będę zmieniać koloru. A na rękach mam może to nie, bo ma na drugiej ręce na pewno. Dobra, ja zrobiłam zdjęcie tak, żeby dać tylko jedną rękę, więc sobie sprawdzimy, żeby było widać obydwie ręce. Okej, dobra. Ma na obydwu rękach. To jest to nie, chyba nie. Możliwe też, że ten tatuaż jest... A nie, bo teraz mi się to zdjęło, no. A ona ma obydwa. Możliwe też, że ten tatuaż jest u niej, albo jeżeli go po prostu nie znajdę, to weźmiemy jakiś inny. O! To jest to? Nie, chyba nie, chociaż nie wiem. A dobra, to było zmienione. No bo mi się jakieś takie jasne wydawało. Nie, to nie jest to, ale jednak jest podobny. I ma jeszcze na nodze jakiś tam, ale to jest chyba albo od butów, albo jakaś bransoletka na nogę, o ile takie istnieją. W sensie istnieją w MSP2. Nie, istnieją w sumie. Dobra. O to mi chodzi, o to, co myszką pokazuję, to takie serduszko. Tutaj tak, to jest jednak jakaś bardziej taka bransoletka. Albo coś. Dobra, jeszcze tak szybko spojrzałam na jej looka. Okej, lecimy już do ubrań. Ona ma białą sukienkę, taką długą. To będzie albo maxi, albo swobodny. Może nie, raczej nie. To będzie pewnie maxi, w sensie w tej kategorii takiej. To nie jest ta, ale jest jakby, no, nawet podobna, więc jak nie znajdziemy niczego lepszego, to weźmiemy ją. Albo może ta? To nie, to też jest inne. Rękawy ma inne. Ale zostaniemy chyba przy tym, bo nie wiem, w jakich innych by to mogło być. To nie. Tu nie. Nie. No i tutaj też raczej nie. Nie, dobra. Zostaniemy przy tym, tylko zmienimy całe na biało. Dobra, ten look będzie chyba najmniej podobny z całej tej serii. Głównie przez tą skórę, bo jednak Tilla ma ten swój taki charakterystyczny kolor skóry. Ale no cóż, robię co mogę. Dobra, jej buty będą pewnie w szpilkach.
Możliwe, że to te, bo ona ma jeszcze takie jakby skarpetki długie, bardziej podkolanówki, czy jakoś tak to się <laughs> nazywa. O, to mogą być nawet te, tylko że całą białą ona ma, ale ma też chyba je trochę dłuższe. No ale też już tak nie będziemy... O, to... Nie, dobra, to nie są te, bo nie mają koronki. No to wiecie, po prostu byle jakie skarpetki, byle by były takie jednokolorowe. No to po prostu, nie wiem, weźmiemy sobie te. Całe na biało. No skarpetki jak skarpetki. I teraz te buty jeszcze sobie zmienimy na biało. Całe też. Nie, to chyba nie są one, ale nie widać jakiejś super bardzo różnicy, głównie przez tą sukienkę, bo ona ma trochę inną. Dobra, więc no. <laughs> Teraz lecimy sobie do dodatków. W czapkach albo... O, dobra, tu jest ta korona, już ją znalazłam. Ona ma taką koronę tą. Nie, ona jest chyba taka jasno-szara bardzo. Albo to biał... Nie, okej, tak, taka jest ta korona. Teraz mi to już nawet przypomina look Tilli przez tą koronę i tą sukienkę. Ma jeszcze kolczyki. To nie wiem, czy to nie są te... Nie, to nie są te takie jakby zwykłe kolczyki. Dobra, one będą chyba w biżuterii. Zjadę sobie na sam dół, bo gdzieś tam powinny być... Ojejku, ile tego jest. Takie... O te. One są... To są chyba w sumie najzwyklejsze kolczyki, jakie mogą być. To też chyba nie są te, ale ja je wzięłam tak na wszelki wypadek, gdyby niczego innego nie było. To teraz znowu wracamy na górę. To nie te. Dobra, przy okazji będę szukać tej bransoletki na nogę, chyba że ona jest po prostu połączona z butami. I ona ma jeszcze chyba... Nie, dobra, to jest tatuaż na szyi. Okej, ma jeszcze tatuaż na szyi. A dobra, już miałam tatuaże. Da się ubrać. Dobra, to nie jest ten, ale ja go wziąłam tak... Ja to ciągle też powtarzam, więc was o to przepraszam, ale ja go wziąłam na wszelki wypadek. Ej. Nie, dobra, to mi się... Nie, to mi się kojarzyło i że... Nie wiem, czemu mi się to kojarzy z jakimś pakiem. Nie wiem dlaczego. Chyba że jest podobny do jakiegoś paka. Dobra, jednak zostaję przy tym tatuażu, bo tego jej nie mogę znaleźć. No dobra, to w sumie tyle. Taki prezentuję jej look. Teraz jeszcze wam włączę jakby do porównania jej look, żebyście porównali.
No cóż, look Tilli na pewno jest lepszy. <laughs> No ale to już trudno. Więc no, tak się po prostu prezentuje. Mogło być znacznie lepiej. Jak macie tą skórę u niej, chcecie sobie zrobić tego looka, to jej użyjcie. Wtedy też zmieńcie sobie kolor włosów i ust. No jest drogi i jest też tutaj. Nie, dobra, są tylko trzy rzeczy VIP. To nie aż tak. Nie, cztery. To nie aż tak dużo. Kosztuje 5825 Starcoins i 21 Diax. Czy się opłaca? Według mnie nie, no ale jednak jak komuś zależy, no to wiadomo, kupcie. A ja już będę kończyła. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam na moje inne filmy. Miło mi też będzie, jak zostawicie subskrypcję albo łapkę w górę. No a ja kończę. Pa, pa!